Cześć wszystkim, z tej strony Julia, witam was na naszym kanale wraz z Hubertem i nieznajomym gościem.
Elo, siema, trzy dwa zero.
E, Żelazny, dzień dobry! To ja,
A to nie, bo do
Dzień dobry.
ja tu tylko sprzątam.
żelaznego to dopiero pójdziemy.
Ja tu tylko sprzątam.
On tylko sprząta, tak. <laughs> No, także pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, zostawić subika oraz dzwoneczek. Tak, i wpadajcie na Instagrama. Zapraszam serdecznie, pojawi się coś tam za jakiś czas, chyba.
Ja nie wiem, czemu ty o Instagramie mówisz, a nie mówisz o tym. Mi, mi Julia mówi cały czas, no ja live'y będę robić, live'y będę robić.
E, tak, tak, tak.
A na Instagrama w ogóle zdjęć nie, nie wrzuci, że się Instagrama reklamuje. Dobrze, Julia, dobrze, właśnie, właśnie tak to wygląda. Reklamuj to, czego nie używasz. Dobrze, dobrze, no tak.
Ech, ale będę, będę. E, także no, gdzie ty, Hubert, uciekłeś? Halo, wracaj.
Poszedłem, bo już mnie taki cringe złapał, że już nie mogłem.
Chodź. Nie, nie uciekaj.
Słuchaj, słuchaj, co, co się tam stało? O...
Ale gdzie? W wodzie? Czemu wchodzisz do...
Patrz, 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 co się dzieje, czekaj, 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 czekaj.
Tu jest... Czy...
Co się dzieje?
Ej, <laughs> ty to zrobiłeś?
Nie. Przecież jak ja to miałem zrobić? Przecież ja tutaj sobie, ja tu z góry ktoś tam wodę blokuje.
To są ścieki. Ej, <laughs> wiem przecież.
To nie są ścigi, to jest winda, Julia. Dobra, dobra, Julia, słuchaj, ale w ogóle dzisiaj y, sprawa jest taka, jakby y, ciebie nie było na Ferajnie przez jakiś czas i y, zrobiliśmy ci z I T S Teamem niespodziankę.
No, słucham cię. No nie była.
Znaczy ona nie jest do końca gotowa.
E, czy to jest to, co ja widzę?
Je- Jest in progress. To, to musisz tu...
Au!
A co ty widzisz? Nie wiem, ty to widzisz najwyżej w zmorę tutaj.
Nie, no tutaj to, tutaj to jest to, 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 to jest bank, a?
To jest bank. Przecież nie widzisz, że jest napis bank.
No widzę, że bank.
To co ci chodzi? Przecież bank nie jest dla ciebie, już nie wiem. Ty po, po...
A chciałabym tam zamieszkać.
No nie wiem, tam jest...
<laughs> W sumie.
Tam jest...
Wiesz co, tam są pustki, tam są pustki.
O nie, przecież to jest... On mnie atakuje, dobra, nieważne.
Weź to zabij.
Słuchaj, słuchaj, popatrz. Tam daradaram! Domek Julki!
Proszę, wiesz co, męczyliśmy się, kurde, przez trzy godziny z Doknesem i robiliśmy ci domek.
E, e,
No, właź tam.
Stwierdziliśmy, że nie masz gdzie mieszkać.
au, au.
Właź tam.
Co, au.
Jest kuchnia, jest wszystko, więc zapraszam.
Au, ej, nie pod... Piękny, dziękuję, czy krówka?
Dobra.
E, no ładny, ładny ci powiem, wnętrze całkiem... Ała!
A ja myślę, że dorobimy ci jeszcze różowy daszek, bo tak, tak, kurde, no.
A ja myślę, żebym jeszcze dorobił te drzwi, bo coś takie zbyt przewiewne są.
Zbyt przewiewne, dobra, dobra, dobra.
Ja bym jeszcze tutaj dorobił okno jedno, drugie, żeby przypadkiem nie wypadła przez nie.
Hubert! Ej, no ale... Ej.
Dobra, i myślę, że kurde, jest, jest idealnie.
Jest gotowe!
No...
Jasne.
Ale nic nie widzę, halo!
Sztos.
Nie no, jest sztosik, naprawdę, nie, no nie psuj nam pracy, wiesz, że my się
To jest ciemno!
Nie psuj, co ty robisz?
męczymy.
Czemu nie doceniasz pracy
No ja cię.
To jest ciemno, halo.
innych?
Wy mnie prosicie o pomoc, potem wszystko niszczycie.
Ja, ale beznadzieja.
Nie no.
Ale, ale, ale czemu światełka?
I co zrobiłaś? Popatrz, żelazny będzie płakał.
Nie,
Widzisz? Patrz,
Co to jest za
przepraszam,
patrz, jak mu
współpraca?
przepraszam, przepraszam!
łezka na policzku leci. O nie!
A.
Nie, wracaj, sorki,
Nawet
Co to jest za
przepraszam.
stwory przestały nas
współpraca?
Na, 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 napra- naprawiłam.
zaatakować, bo się im zrobiło smutno.
Chcesz grzybka? Masz, przepraszam.
Ej, chociaż coś, dzięki.
Jakby nie wiem, Julia, jak na przykład by mi było przykro, to nie wiem, czy jakbyś mi dała grzyba, to bym się poczuł lepiej.
Zawsze coś, no ale no nadal, no po prostu weź już szanuj czyjąś pracę, no kurde, no staramy się.
O. Jest, jest śliczne, śliczne jest, piękne, patrz, wystarczy to oświetlić, jest cudo.
No dobra, słuchaj, jakby to zrobił Itesim, nie? To zrobił Ites, y, Itesim, Boże, żelazny, żelazny, sorry, że was mylę.
Żelazny. <laughs> Spoko.
Yy, a tutaj zrobiłem ja dla ciebie domek, popatrz, już lepszy. O,
Ale,
Z dachem, z, z dachem i z drugim piętrem, tak?
pyk.
Tak, Doknes?
o ja.
No nie, znaczy jakby to jest jeszcze nieskończony domek.
Tak.
Ale, ale ja chcę sama sobie domek wybudować.
Nie, Julia, ty nie umiesz budować.
Ja umiem.
Musimy chronić Ferajnę przed twoim brakiem wizji, yy, wiesz, jakby przestrzennych.
A, a nawet mi się nie dałeś nigdy wykazać, to co, co oceniasz?
Julia, jakby wolę po prostu...
Pfu, pfu.
Nie chcę... Słuchaj, jako, jako, jako jeden z dwóch prezydentów Ferajny, yy, ja bym chciał ci powiedzieć, że...
Brrr. Co? Z mięsa chcesz?
Nie, jeżeli chcesz pozwolenie na budowę, to twój dom musi architekturą dorównywać tym obok.
To będzie jeszcze piękniejszy.
No ale nie, on musi być po prostu tak, jak my chcemy. Więc dobra, buduj tam żelazny, buduj, buduj.
Nie, ja się nie zgadzam.
Ja tutaj ładnie buduję.
Żelazny kropka p l!
Delarek kropka p l, e, jasne.
<laughs> Dealerek kropka p l. Ty masz w ogóle P L w niku, stary, to mega głupie.
Przestań, nie mogę tego już zmienić, bo, bo, bo nie ma już wolnych.
Dlaczego?
Idę już, idę do ciebie, idę dealer, idę.
Ja idę do domku mojego. Idziesz, Hubi? Chodź. Zapraszam cię na kawę. O nie! Idź mi z tymi dyniami! Przecież ja mam kilof, mogę to wykopać. Prze- Przestań!
Ty, popatrz! Stołniarka!
Hubert! <laughs> Ja ci dam zaraz stołniarkę!
Jeb! Ale mnie ugryzł ten kurde żonkil. Nie, ja idę po strzały, czekaj.
Żon?
Ja, nie, ja idę po strzały, ja się zaraz pozbędę frajera z mojej ziemi.
O ja cię. Hubi.
Dobra, czekaj, nie, ładuję tutaj kuszę, ładuję kuszę, uwaga, uwaga, stary wstał.
<laughs> Te... Hubert. <laughs> Nie trafiasz w to.
Dobra, czekaj, czekaj, czy masz poleci.
Masz beznadziejnego...
Ty, jara się!
O, trafiłeś?
O, po nim, dobra, dzięki, bo mnie tu mnie męczyły po prostu.
Co?
Zostaw tego kościotrupa, to jest moje białko!
Twoje białko. <laughs> Ej, a jakbym tak sobie w tym grzybku zamieszkała takim rozwalonym?
O.
Patrz, jak tu jest przytulnie. O.
Ojeju, coś, coś, coś jest stary w dziewczynach i ich inności, bo to jest domek Jakimozianki, wiesz?
Czemu on jest taki nie w całości jakby?
Nie wiem, jakby widziałeś domek Jakimoza może?
Nie, nie widziałam.
No już nie zobaczysz, bo on wyglądał podobnie, ale już w ogóle ruiny nawet upadły.
Ale, ale jak to ruiny?
Nie wiem.
<gasps> Zniszczyłeś?
Ej, co tam robi dealer w moim domku? Co to mu chodzi? Dealer!
Dealer? O, cześć dealer.
Do mojego domku wszedł.
Czekaj, uwaga, mam siekierkę. Mam siekierkę, idę tam. <laughs> Czemu go bijesz?
No bo nie wiem, co on tu robi.
Ale on tylko przyszedł sobie po jedzonko do ciebie. <clears throat> No patrz, no patrz, jaki nie, niewinny, no. A, a ty go bijesz za co? Czy wy konwersujecie? Czy co?
No piszemy ze sobą.
Umi.
Aha, bo ty masz pewnie czat wyłączony, nie?
No mam wyłączony, no.
<laughs>
A, no to, to super, no to super.
<laughs>
Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, wiesz co, bo kurde, ja tutaj się biorę już za drugie piętro.
Co zrobił? T N T w moim domku wysadził!
Ojo!
Nie!
Ups!
Co ja słyszałem?
Kotek żyje!
Co?
Wysadził mi pół domku!
O! <laughs>
<laughs> Coś, coś czuję, że chyba nie będziemy kończyć domku Julci, tylko będziemy tutaj to naprawiać, ale...
O, zbieram.
O nie!
Jestem bogata w jedzonko. Yeah!
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Czekaj, ja zobaczę, czy ja mam trochę gunpowdera.
Sadzonek, tego nie potrzebuję, tego też nie potrzebuję, kwiatków też nie.
Julia, Julia, chodź, ze, chodź za mną, chodź za mną, bo nie, bo to już mi się przestało podobać. Chodź za mną.
No idę, idę, czekaj.
Poproszę za mną.
Ja, ja bym w niego rzucił jajkiem, o.
Chodź tutaj za mną.
O, ty masz kuszę, oj, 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 oj.
Tak, mam kuszę i nie zawaham się jej użyć, więc zapraszam tutaj za mną.
A... Aha, czy my coś zrobimy dealerowi?
Tak, idę, idę się odegrać temu, kurde, pu!
Komu? Pfu!
Dealerkowi, pu!
Pfu!
Dobra, popatrz, wbijamy.
Ja to będę tylko oglądać, bo ja się nie chcę przyczyniać do...
Przepraszam, byczki, przypadek.
Przy, przypadek, no, no, no.
On ma tu ciasto. Ja mu, ja mu zdemolowałam stół, zjadłam mu ciasto.
Dobra, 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 dobra.
O!
Też tak macie, że przypadkowo wysadzacie ludziom domki? Bo mi się zdarza na przykład.
Co ty robisz?
Nie, mi się nie, nie zdarzało nigdy.
A, okej.
Aż do teraz!
To di... <laughs>
Muahaha! <laughs> Uciekaj!
Ojej! <laughs> Ojeju!
Dobra.
Ej! O! <laughs> Ej, ale ten stolik był ładny.
Kurde, ale to prawie nic mu nie zrobiło tutaj.
No to daj więcej! O ja.
Dobra, czekaj, trzeba się prze-, trzeba się tutaj... Nie, dobra, wiesz co, ja mam pomysł. Ja, my, my po prostu musimy, my musimy coś bardziej takiego buchnąć. Czekaj, chodź mu buchniemy, ja, ja wiem, co mu buchniemy, co?
Hubi, Hubi, Hubi! Hubi! Pamiętasz, jak on mówił, że on tak bardzo się stara o ten ogródek?
Tak, tak, wiem, patrz, tu mu walniemy T N T.
O nie, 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 to jest złe.
Pyk. Tak. Tak. No nie! No nie! No nie! Czemu nie powiedziałeś, że on tu idzie?
Może by było śmiesznie.
Ale Julia, byłoby śmieszne, gdybyśmy chyba mu rozwalili ten ogródek, co?
No to dawaj teraz, nie masz już T N T? Nie masz?
Nie mam, to było moje ostatnie!
O ja, słabo.
Ja pierniczę, Julka, zepsułaś wszystko!
<laughs> Idź do niego, idź do jakiegoś domku, do kogoś i ten, i weź T N T ukradnij od kogoś.
Wszystko zep... Ale nie ma T N T na Ferajnie poza dealerem.
Serio?
No mówię ci, że zepsułaś wszystko.
Czemu? Nie zwalaj na mnie, to, to ty stałeś tyłem.
Ja.
To ty stałeś tyłem.
Ale to ty, ale to ty mnie asekurowałaś.
<laughs> Ja tylko oglądałam.
<laughs>
Ej, ej, wiecie co? Kurde, bo Itesy mnie już woła do piwnicy, że mam wracać. Ej, to ja, ja, ja muszę wrócić do piwnicy, bo Itesy mnie woła.
Do piwnicy?
Dobra.
No dobra.
No, kurde.
Powodzenia. Nie wiem w czym.
Dzięki, mam nadzieję, że mnie wypuści jutro.
Dobra, pa pa.
Cześć.
O nie. Co on mi zrobił? On mi domek wysadził. To dwa piętra mi wysadził.
User disconnected from your channel.
Nawet do piwnicy... Nie, już myślałem, że do piwnicy jest dziura.
Nie, całe szczęście nie.
Ja już nawet nie mam gdzie mieszkać. A wiesz co się stało?
Co się stało?
Przed odcinkiem są naprawiłem dom.
Serio?
Tak, naprawiłem wszystkie zepsute okna. Wszystko naprawiłem.
Czemu tu dealer jest? Dealer tu jest! Co jest? E, czy on coś knuje?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Czy on coś knuje? Dobrze, że mam ten czat wyłączony, bo ja się boję tego czytać. W ogóle o czym wy piszecie. Ja się boję.
No nie, no ja naprawdę mówię, no.
Co wyrzuciłeś?
Drzwi, bo miałem drzwi. A to moje drzwi były!
<laughs>
Właśnie chciałem powiedzieć, że jakieś drzwi miałem niepotrzebne w ekwipunku. Ja nie wierzę.
Ojeju, czekaj, ci to pomogę odbudować. Bo...
Ale ty nawet nie wiesz, jak odbudować.
No jak nie wiem, nie mam dwóch lewych rąk.
Ja już nawet nie pamiętam, jak to było zbudowane teraz.
No to było z... No tego. Drewienka. Ała.
Mm.
No.
Kurde. Nie wiem, nie, nie, nie mam, nie mam pojęcia.
Tutaj... Tu miałeś chyba ciemne to, chociaż... Nie, zamień to na normalne drewienko. Bo to ciemne jest.
Nie mam normalnego drewna, ja, nie, mam. Ale właśnie to jest problem, że ja w ogóle minerałów nie mam zaraz i zaraz pewnie ja to i tak nie odbuduję, bo mi się minerały skończą.
E, ja ci daję całe drewno do skrytki na jedzenie, w której masz y, drewno i na przykład kamienie. Dobra, co by tu jeszcze ci dać? Lata- latarkę do jedzenia ci dam, tak. Dealer ma T N T, dealer ma T N T! Nie, nie, nie,
No. A ja mam czerwoną pochodnię.
nie. No i co ty mu tą czerwoną pochodnią zrobisz?
Mam pomysł. I pomysł.
Jaki?
Na pokój.
<clears throat> Cały z T N T. O, włóżmy T N T do mojego domku.
Czekaj. Nie, na pokój. Pokój w sensie, że wysadzimy T N T U M W-ki.
<laughs> Chodźmy.
To on proponuje, weź włącz ten czat.
Czekaj, jak się to włącza.
No, escape, opcje, cza-, czat, no i włącz.
Opcje chat. Shown. Dobra. Działa. Nie. O ja cię. Hubi, buduj domek. <laughs> Ale to nie było...
Nie dość, że zniszczycie, to jeszcze złodziej.
Ci ukradł to. Tak normalnie, tak o.
Ja, no nie!
Ej, masz kota w łódce.
Ej, to jest mój kot!
No, czemu nie?
Przeżyła eksplozję!
No przeżyła, przecież ci mówiłam, że kotek żyje. Chyba.
Aha, chyba.
Albo byłam pod takim wrażeniem, że tego nawet nie zdążyłam powiedzieć i to tylko powiedziałam w myślach. Łe.
Okej.
I w ogóle <clears throat> muszę ci się do czegoś przyznać, Hubi.
To znaczy?
Bo wiesz, ten domek, gdzie tu stoi, to ja tam wcześniej wybuchłam creepera. <laughs>
Który domek?
No mój domek, to, to, to tu creeper wybuchnął, no.
Tu? No właśnie widziałem tą dziurę.
Tak, i <laughs> ja tutaj to postawiłam.
Julia, na serwerze jest prawo, sprzątaj po swoim creeperze.
A gdzie to prawo jest napisane? A?
Słuchaj, Julia, to ja jestem prawem na tym serwerze. Co jest z tymi drzwiami nie tak? Ale gówno.
Nawet T N T, no Boże, T N T, nawet drzwi cię, kurczę, nie ten. Nie słuchają.
Nie, no ale to jest tragedia. Myśmy się twoim domkiem zająć, ale ja zwykle przez dealera. Przez dealera wszystkie moje odcinki le legną w gruzach na odcinek, ale to tak zawsze jest.
Ja! To też ci się rozwaliło.
Ja nawet, ja nawet nie muszę z nim nie nagrywać, by moje odcinki przez niego legły w gruzach.
Ja pomogę ci.
Co?
To ty nie wiedziałam, że on ci nawet tutaj to rozwalił.
No jak to nie widziałaś? Przecież widziałaś.
Ale nie, nie patrzyłam się na górę!
Ale przecież widać to! Nie trzeba się patrzeć, by to widzieć.
O, cicho.
Co ty masz, fowa na pięćdziesiąt?
Możliwe. <laughs>
To Julia sobie zwiększ, bo widzowie cię wyśmieją.
Cicho, jak na razie ty się śmiejesz tylko. Mendo.
No nie wiem. No to po prostu nie będę, no to po prostu nie będę mógł...
Ale ja wiem.
Aha, dywan mi też rozwalił, to fajnie. Dywan już nie odbuduję, bo już nie mam wełny, tyle.
Ale... Masz przecież tą... Patrz, Ubi. Odsuń się. Patrz, pyk.
No a jasna?
No nie ma jasnej.
No mówię ci, że nie ma, no.
No ale może być takie, no zostaw go. Już jest taki w połowie odbudowany.
Ja nie mogę, ja nie mogę, ale jestem wkurzony.
Dobra, chodźmy coś innego porobić, halo.
No ale co mam porobić, jak ja chciałbym się położyć spać w moim domku normalnie? Ech.
Ojeju.
Dobra, to chodź Julia, pokażę ci twój domek, patrz, jakby...
Trudno.
Tutaj trzeba doprowadzić ścieżkę do twojego domku.
O.
No to ścieżka będzie taka, o pyk.
Ale troszkę to pogrób może jakoś tak.
No wiem, no po grubie.
<clears throat> I chcę mieć...
Masz dirta?
Yy... Nie. Bo go odłożyłam do twojej skrzynki chyba.
To...
E...
To czemu mi odkładasz dirta do skrzynki z jedzeniem?
Tam jest wszystko, no tak się napatoczyła ta skrzyneczka, to wiesz, to już... Już tam, wiesz, włożyłam do niej wszystko. I chcę, żeby była alejka z kwiatuszków. Okej? Okej?
Mhm.
Jej! Czemu, czemu tutaj ten... Czemu, czemu ten kot się nie teleportował do twojego domku w ogóle? Do ciebie?
No nie wiem.
Ubi. I daj mi tą łopatę, ja sobie ścieżkę zrobię. Daj, daj.
No dobra, to masz, zrób tę ścieżkę. Zobaczmy, jak ci pójdzie.
Jej. Dobrze mi pójdzie.
Ale czemu robisz ścieżkę tutaj, koło mojego domu? Tutaj byłem prawie, tutaj zacząłem. Wiedziałem, że to będzie zły pomysł, byś wziąć łopatę do ręki.
Czemu? Przecież ładnie sobie prowadzę ścieżkę. O co ci chodzi? No. No i przecież muszę mieć ścieżkę do twojego domku, halo.
Hmm.
Czy to zły pomysł? Czy dobry pomysł? Czy zły? Spadaj.
Ała. Fajnie.
No i patrz, no i git. Ładne. Masz, oddaję ci łopatkę.
Mhm.
Mhm.
No to powiedzmy, że... O, powiedzmy, że może być. A wiesz co jeszcze pomyślałem?
No. O, kwiatek. Co? Co, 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 co?
Yy, pomyślałem, że tutaj można zrobić yy, ten.
Przekop. Wykop.
Nie.
Podkop.
Nie.
To co?
Yy, jak to się nazywa? Nie balustrada, tylko płotki.
Eee, płotki, ej właśnie.
Tutaj.
Ej no, <laughs> przydadzą się tu w sumie.
Taki... No przydadzą się, bo tu jest klif.
Jak będę w nocy wracać, nie będę nic widzieć, to kurczę, tam spadnę i co? I umrę sobie. Dlatego byśmy nie chcieli, prawda? Gdzie masz płotki?
Yy, płotki.
Płotki.
No nie mam. Jakby, wiesz co, może, może, może mam w sumie, ale...
Wybuchły? Wybuchłe, wybuchnęły.
We, nie, nie denerwuj mnie już nawet, bo ja to jak widzę, ile będzie naprawiania, to aż się chwytam za głowę i przeklinam dealera w myślach.
Oj, tam no kurczę, no to przecież...
Teraz jeszcze tutaj muszę trawę doprowadzić. Ja nie mogę.
Hubi.
Jestem wkurzony. Nie, nienawidzę dealera. Powinienem go w ogóle zbanować. A może go zbanować?
Przecież ty go kochasz.
W sumie to mam tak, takie prawo go zbanować.
Przecież ty go kochasz.
Nie kocham go, nie mów tak, Julia. Ty w ogóle się ostałeś na ferajnę, cały czas walisz jakieś teksty, które nie są w ogóle... Które są zbyt niebezpieczne. Ty jeszcze nie wiem, czym takie teksty się kończą. Dobra.
No może nie.
Dobra, no to jakby... Myślę, że teraz fajnie wygląda tutaj, jakby widzisz, się wyrobiło. Tutaj jest droga do więzienia.
No i git jest. Ładnie. Tylko, ale wytłumacz mi dalej, o co chodzi z tym domkiem.
No, trochę się okolica wyrobiła. A to jest dla ciebie.
Ale... <laughs> O co ci chodzi?
No i dobra, jak nie chcesz, to możemy ściąć w sumie.
Nie, zostaw!
Dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra, to ścinamy domek.
Zostaw! Nie!
Ścinamy w pień, dobra.
Nie!
Ja tutaj...
Ja tu stoję, póki ja tu stoję, ten domek nie zostanie zburzony. Y, słyszysz? Nie. Mhm. A. A, okej. O, Okej. Przestań! Nie niszcz go. Hubi. Nie. Ej, bo smutno mi jest teraz. Zniszczyłeś...
No właśnie chciałem powiedzieć, że nawet nie umiesz udawać, że ci jest smutno.
Nie udaję!
<laughs> Ale masz, ale zostawię ci jeden bloczek, żeby, żeby ci deszcz nie padał, bo jakby...
Nad pochodnią. Dziękuję. Dziękuję. Ja sobie jeszcze takie tutaj może tak ozdobię tutaj, że sobie dam tu różowe, tu różowe, pyk i pyk.
O, i, i to mój domek. Zostaw to! Ej, czemu mi bierzesz włóczkę?
Słuchaj, w ogóle, bo ja wpadłem na pomysł, Julia, żebyś miała domek, ale z różowym dachem. Jak ja mam niebieski dach, to ty będziesz miała różowy. Co ty na to?
Ja chcę mieć cały domek różowy.
No nie będziesz miała całego domku różowego. Bo na to już y, tutaj urząd wyższy, czytaj partia Bambus nie wyraża na to zgody. Jesteś, jesteś, jesteś na ferajnie, więc się dostosuj.
Ja mam gdzieś wasze zasady. Rrr. Ja chcę mieć różowy i koniec.
Dobra. Mówisz, że masz gdzieś nasze zasady, tak?
Tak.
To zapraszam.
Co? Dokąd? Co ty chcesz?
Ale do, do, do osób, które mają własne zdanie.
Gdzie ty chcesz mnie zaprowadzić? Nie idę do więzienia, tam jest więzienie, spadaj!
No ale tam kończą tacy jak ty właśnie.
Nie.
Oj, Julia, Julia.
Nie.
Ja nie wiem. Jak dla mnie to, jak dla mnie to powinnaś yy, pomóc mi w budowie, w odbudowie domku. Jakby, bo przykro mi trochę.
No to powiedz mi, co mam robić, bo nawet nie...
Słuchaj, dobra, to patrz, wiesz jak wygląda zwykłe drzewo?
Aha.
Trzymaj to. Albo nie, chodź najpierw się prześpimy.
No właśnie ci miałam mówić.
No, prześpimy się, wstajesz rano.
O nie! Śpię z pochodnią, podpalę domek. Halo? O, żyjemy. Sztos!
Dobra. No to idź szukaj drewna.
Zwykłego.
Zwykłego. Albo brzozowego. No idź!
Aha. A! Dobra, czekaj, bo rozglądam się, nawet nie wiem, gdzie to... Gdzie są te drzewa? Czemu tu jest wszędzie dąb? O nie. Hubi, ale tutaj nie ma zwykłych drzew prawie w ogóle. Ej, masz, masz sadzonki, masz sadzonki, nie?
No wiem.
Ej, chyba żeby Jakimoziance <laughs> ukraść trochę.
Mm. A co? A, a, ale co ukraść?
Ona ma brzozowy.
A, no dobra, dawaj, dawaj, to, dawaj tę siekierę, daj tą siekierę.
Nie, ja, ja się do, ja się do tego nie przyczyniam.
No ty nie, dlatego daj mi siekierę.
Masz. Aha, czekaj, bo...
Ja nie mam skrupułów, wszystko co na tym serwerze jest moje.
A, no dobra, Jakimozianka się ucieszy. Co tu pisze?
Nie, ona już tu nie gra.
Kantorek.
W sensie podejrzewam, że nie gra, bo przynajmniej jej nie widziałem tu ani razu, tylko domek zobaczyłem na początku Ferajny, ale potem już jakby tu nie wróciła. Więc wydaje mi się, że chyba tutaj nie gra.
Aha. Bo rządzi partia bambus. <laughs>
Bo rządzi partia Bambus. Myślisz, że z powodów politycznych nie chciała tutaj zamieszkać?
Tak.
<laughs>
Chcecie zamykać do więzienia osoby, które mają własne zdanie.
Nie, to tylko, wiesz co, ja, znaczy jakby to może się wydawać, że jest złe, ale to po prostu taki ustrój jest.
A, to jest...
Taki mamy ustrój, jakby nie ma się czym przejmować. Taki ustrój jest, więc no, no.
A, nie ma się czym przejmować, tak. Dobra. Czy tu masz to drzewienko?
I ja tutaj łatam dalej dziury w mojej ścianie, o nie.
O. Co? Masz to drzewienko, ma, masz łap drzewienko.
Hmm.
Ładnie, dobra. A tu masz, odbudujemy ci łóżeczko.
Nie wiem, to mi tutaj postawił takie drewno, ale w ogóle to się nie przydało.
Jakie drewno?
Jedzenie. O!
No, jak lubisz grzyby na surowo, to jedz.
Nie no, na surowo nie. Może zupkę zrobię. Może.
Ła.
Co tu? A masz szkło?
Szkło?
No, żeby białe szkło zrobić.
No mam. A co, chcesz białe szkło mieć w domku?
Nie tobie dać głuptasie, bo...
Ale przecież już mam. Aha, bo mi znowu to wysadził!
No.
No tak. Nie, bo wiesz co, bo ja jakby y, zrobiłem y, szkła pół godziny przed tym, jak żeśmy zaczęli nagrywać. No bo
Wiesz co, ja mam plan.
stwierdziłem, że naprawię ten domek w końcu, ale no wyszło jak wyszło.
Zrób sobie na zapas tego szkła, żebyś, wiesz.
Mam na zapas, znaczy się zrobiłem na zapas. Pomyślałem, dobra, już zrobione, już wystarczy.
<laughs> Wszystkie surowce, z których masz ten domek zbudowany sobie, wiesz, tak na chomiku i żeby w razie jakby ktoś ci znowu coś wysadził, to żebyś ty...
Na chomikuj, ale ja nie wchodzę na chomikuj.
Ej, ej. O, tu jest ta marchewka, którą ci zasadziłam. O, zbiorę ją sobie i ci zasadzę ją na nowo. Pyk.
Okej.
Pyk. Bo ktoś ci ją zebrał i nie zasadził. Powinien pójść za to do więzienia.
Okej. Okej, spoko. No dobra. No to w sumie nie, w sumie mój domek jest... No nie powiem, że jest naprawiony.
Hej, Hubi! Cześć! Cześć! Au, no za co?
Zabyt.
Ja ci dam byt. O nie, to nie to drewno.
Kurde. Nie.
<laughs>
Widzowie, zostawcie łapkę w górę za mój domek biedny.
Zostawimy, zostawimy. Nawet ja zostawię. <laughs>
Ja idę dalej kopać dom Jakimozianki, bo nie mam sił.
Ty, może zostawmy to już, co? Hubi, zostaw ten grzybek, ładnie wygląda. Hubi. I to jest wełna? To jest... Co to jest?
To jest...
Nie, to jest jakiś...
Wełna!
No cicho, myślałam, że to jest szara wełna, cicho, dobra.
Je! Julia, ja nie wiem, słuchaj, jak ty chcesz zostać Minecrafterem, to ty musisz najpierw repetycję chyba wziąć z Minecrafta.
Dobra, cicho, cicho.
Od razu ładniej tutaj.
To w takim razie myślę, że tym akcentem, akcentem tej wspaniałej pomyłki możemy <laughs> zakończyć ten wspaniały odcinek.
Bez takiego balastu.
Także pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, bo to bardzo motywuje. Zachęcam was do komentowania, bo odpowiadam na wasze komentarze i oczywiście subskrypcja i dzwoneczek. Jeśli chcecie oczywiście więcej filmów, prawda, Hubi?
No.
No. Także do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!